A wiedzieliście, że w filmie Szklana Pułapka w rolę Johna McClane'a miał wcielić się sam ówcześnie siedemdziesięciotrzyletni Frank Sinatra? Sinatra zagrał dwadzieścia lat wcześniej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku w filmie Detektyw, opartym na książce. Dziesięć lat później wydano kontynuację książki, która stała się inspiracją dla Szklanej Pułapki, w konsekwencji czyniąc z niej sequel filmu Detektyw, do którego prawne, kontraktowe pierwszeństwo miał Sinatra. Jednak ten ze względu na swój wiek uprzejmie odmówił. Co było słuszną decyzją, bo nie wyobrażam sobie Sinatry w tej scenie.
And a hard man to kill.
Invited to the Christmas party by mistake. Who knew?